Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek na moim kanale, ja jestem Szczypson i dzisiaj szczęśliwy dzień, ponieważ mamy bardzo dużo dowodów na Tuptusia, które pomogą nam wyciągnąć konsekwencje z tego, że okrada nasz bank i robi tak naprawdę niedobrą robotę, z tym, że jeszcze nie wiemy dokładnie, z kim współpracuje, ale mam nadzieję, że dzisiaj się tego dowiemy. Ja w tym momencie jestem pod social boxem, żeby przypomnieć wam o subskrybowaniu kanału, ponieważ kto nie subskrybuje, ten nie jest prawdziwym... Rozumiesz, widzu, nie jesteś prawdziwym widzem, jak nie subskrybujesz, więc subskrybuj koniecznie kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ filmy tutaj są codziennie o godzinie czternastej czternaście. Tak samo zapraszam na mój kanał Szczypson, tam również fajne filmy i zapraszam na serwer kidowice kropka p l. Tak jest, najcudowniejszy serwer pod słońcem. Dobra, słuchajcie, dzisiaj lecę do Magika, ponieważ muszę z nim porozmawiać, ponieważ tak się składa, że chciałbym mu przedstawić to, co zdobyłem, to, czego się dowiedziałem i to, jakie mam dowody na Tuptusia, a dowody są naprawdę mocne. Mam nadzieję, że Magikowi się to spodoba. O, nie śpi tutaj na fotelu, no to pewnie śpi na górze. No dobra, no to lecimy na górę, zobaczyć, co on tutaj kombinuje. E, czy on tutaj śpi w swoim łóżku? Halo, Magik, jesteś tu? O, dzień dobry!
Jestem, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, co, co, jak tam życie?
No, bardzo dobrze, a u ciebie?
Umiem wybitnie. Słuchaj, tak się składa, że wczoraj podjąłem decyzję o tym, że będę śledził Tuptusia i będę robić mu zdjęcia, żeby znaleźć jak najwięcej dowodów na to, że kradnie nam kitcoiny. Wyobraź sobie, że on ukradł już o wiele więcej, niż nam się wydawało. To, że miał te trzy złote kitcoiny, których nam się ostatnio nie udało odbić, to jest nic. On ma jeszcze jakiegoś czwartego złotego kitcoina, plus jeszcze zabrał jakieś srebrne. Więc on ma dużo tych kitcoinów, ale spokojnie. Porobiłem mu zdjęcia, mam dowody, teraz to już nie ma przebacz. Teraz, teraz...
No to pokazuj, no pokazuj, bo nie mogę się doczekać.
No chodź, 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 chodź. Musimy zajść do mnie na chatę, ponieważ mam u siebie na chacie te, e, te dowody. E, tak samo zabrałem mu jednego złotego kitcoina, więc o tyle jesteśmy do przodu. O tyle jesteśmy do przodu, że on już tego jakby...
No ale gdzie to masz?
No tu w, w domu schowałem, schowałem, żeby nie było tak łatwo tego znaleźć. Po co to miałem nosić przy sobie? Tutaj. Uwaga, zapraszam. Tu. Czekaj. Ej, gdzie to jest?
No,
No było w tej szafce! Przysięgam!
to co, wyparowało?
No nie wiem, no nie wiem, co się z tym stało, ale przysięgam, że było w tej szafce. Nie no, co jest grane? Ej, dobra.
No wiesz, ty co jest, budzisz mnie jak zwykle, musisz... Ach.
Ej, no ale przysięgam, że miałem zdj- dobra, miałem pełno zdjęć złotego kitcoina tam, no dlaczego tego nie ma? Ej, co jest grane? Ej, dobra, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. Ej, serio, uwierz mi.
O Boże, wiesz co?
Uwierz mi, proszę. No co?
Ty jesteś coraz gorszym wspólnikiem.
No ale... Ale przysięgam, że miałem te zdjęcia, no ktoś mi musiał je ukraść. Tylko nie wiem kto, ktoś mi...
Nie dość, że, nie dość, że nasz twój szczur okrada, to jeszcze rzecz ci kidą i marnujesz mój czas.
Nie marnuję, przysięgam, że miałem te zdjęcia, tylko teraz nie wiem, gdzie one są. Czekaj, ja je gdzieś...
No to lepiej je znajdź.
Czekaj, może ja je przełożyłem gdzieś do jakiejś skrzynki. Tu? Nie. Tutaj też nie.
Wiesz co, powinniśmy się pozbyć tego szczura.
No, no też, no, czemu nie? No czemu pozbyć?
No to, no to co? No cały czas kitcoinów ubywa z naszego banku, a on się wzbogaca, a to twój wychowanek.
Ale on to z kimś robi, nie wierzę. Nie wierzę w to, że to, że, nie wierzę w to, że on sam to robi. Na pewno ktoś go albo zmusza, albo... No nie, no przysięgam, że tutaj to było. No ja nie wiem, gdzie to jest. To, dobra, magik, musimy z... Aha, już. A jesteś, jesteś tu, myślałem, że już sobie poszedłeś.
Jestem tu.
No, yy, nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, no...
Nie wiem, ale już ci powiedziałem, nie przychodź do mnie i nie marnuj mojego czasu. Zmarnowałeś mój czas drugi raz.
No...
Już nie mam ochoty trzeci raz tego tracić, więc do widzenia i przestań to robić. Zrozumiane?
Dobra, dobra, dam sobie radę jakoś, dam sobie radę. Dobra, leć, leć, idź se, idź, idź, dobra.
Twój szczur, twój problem.
Widzowie, straciliśmy wszystkie dowody, które mieliśmy na Tuptusia. Nie rozumiem dlaczego. Nie wiem, dlaczego te rzeczy zostały stąd skradzione. Nie spodziewałbym się, że ktoś przyjdzie, przeszuka te szafki i że akurat to zabierze. Jeżeli Tuptuś to faktycznie zabrał, jeżeli ukradł te wszystkie... Co tu robi ten kocur? Dobra, wynoś się, wynoś się. Nie chcę tych kocurów tutaj. Jeżeli, jeżeli Tuptuś mi to ukradł, to on to powinien mieć gdzieś u siebie, ale powiem wam wprost, mnie, dla mnie to już jest za dużo. Ja złapię go w inny sposób. Nie chciałem tego robić, bo wydaje mi się ten sposób dosyć brutalny jak na niego. Ale jak możecie dobrze pamiętać, raz udało mi się go złapać tym orłem, więc uda mi się i drugi. Nie ma szans, już nie będzie mi tak uciekać ciągle, więc ja w tym momencie muszę się gdzieś usadowić, muszę gdzieś zostać i po prostu Wy, wyczaić, gdzie jest Tuptuś w jakimś momencie i po prostu go upolować. Ja robię tak, bierzemy na drugą, na drugą rękę orła, tak żeby mieć co, co z nim robić. Bierzemy ten aparat, zrobimy sobie jeszcze kilka zdjęć Tuptusiowi, jak go zobaczymy, tak żeby mieć jakikolwiek dowód na niego, że coś kombinuje. Może jest gdzieś tam obok, może będzie u siebie na chacie czy coś, czekajcie, zróbmy tak. Mamy litrę, mamy litrę, dobra, wylecimy sobie tutaj na samą górę. Dobra, jesteśmy na samej górze tych głów. Okej, wylądowane. I teraz tak, zlokalizujmy Tuptusia. Czy on gdzieś tutaj jest? Czy on gdzieś tutaj krąży? Czy on, czy on w ogóle, czy on w ogóle jest dzisiaj, czy on, no nie wiem, gdzie on może być w tym momencie. Tak naprawdę Kidowice są tak ogromne, że on może być w dowolnym miejscu, przysięgam, ale wydaje mi się, że jest! Jest, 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 jest! Dobra, krąży, jest obok, obok, obok skina Magika. Dobra, robimy tak, szybko tu. Jakiekolwiek zdjęcie, pyk, dobra, mamy zdjęcie, nie jest to żaden dowód póki co. Najlepiej byłoby mu zrobić zdjęcie z Kitcoinem, chociaż takowe też mamy, ale przydałoby się więcej takich zdjęć mieć. Dobra, widzę, że on leci tam, gdzieś idzie za ten sklep z, z telefonami i za dom Weroniki, ale gdzie on tak naprawdę chce iść, to ja tego nie rozumiem. Ale zaraz jak będzie gdzieś jakaś duża przestrzeń, to wypuszczamy na niego, po niego orła. Dobra, uwaga. Widzimy, że on idzie tam, ale po co on tam idzie?
Po co on tam idzie? Jaki jest tego cel? I w ogóle zastanawiałem się, widzowie, nad tym, dlaczego on po całych Kidowicach porozsiewał te kitcoiny. I wydaje mi się, że może to być sposób dla niego taki, żeby po prostu jakby gdzieś ulokować te kitcoiny w taki sposób, żeby ludzie je znajdywali i żeby było po prostu, żeby wszyscy jakby sobie myśleli, że, że tak to po prostu jest, że te kitcoiny się są porozsypywane i że to nie powinno być nic dziwnego, że tu ktoś ma ich wiele. Dobra, on jest przed moim domem. O co chodzi? Dobra, robię mu zdjęcie. Dobra, zrobiliśmy zdjęcie. Ile ja mam tych papierów jeszcze? Dobra, jeszcze sporo. Dobra, wszedł do, moje, do mnie na chatę. No nie, nie jest to... Nie jest to do, do, dobrze, ponieważ ja tam nie za bardzo teraz mogę wejść, ale wylądujmy sobie na kit sklep, wylądujmy sobie na kit sklepie, stąd będziemy mogli sobie co nieco zaobserwować i stąd też będzie nam łatwo wypuścić yy, orła, który poleci na, na Tuptusia i w ten sposób go złapiemy. Dobra, widzę, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Dobra, robimy mu zdjęcie, czekajcie, liczę na to, że on zrobi coś przypałowego, że on, że on znowu będzie kombinował jakieś dziwne akcje. Dobra, pyk, zrobimy mu kolejne zdjęcie, że idzie gdzieś w tamtą stronę, dobra, robimy, dobra, no i skręcił tu, czy on idzie do sklepu z czapkami? Ja nie mogę, może on iść do sklepu z czapkami w tym momencie. Dobra, czekajcie. Mm. No nie chcę, nie chcę opuszczać tej pozycji, bo ta pozycja jest dobra, w której ja teraz jestem. Ale za bardzo nie widzę teraz, co on tam robi. A może robić tam teraz kolejne jakieś przypałowe akcje. Aj, co teraz robić, co teraz robić, co teraz robić? Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. No nie no, czekam, czekam na niego. Czekam na niego i liczę na to, że zobaczę... Kurczę, wiecie co? Nie, nie, nie wiem za bardzo, ja nie wiem za bardzo, co powinienem zdobyć. No dobra, chyba po prostu trzeba go łapać, chyba go trzeba łapać. Dobra, widzę go tam, widzę go tam. Jest na poczcie. Jest na poczcie. Dobra, widzę, że wszedł do środka. Dobra, szybko zdjęcie jakieś jedno. Tam widzę, że się kręci. O, dobra, wybiegł stamtąd. Leci gdzieś w stronę banku chyba. Leci gdzieś w stronę banku, tak mi się wydaje. Dobra, leci w stronę banku, uwaga. Leci orzeł, leci orzeł. Leci orzeł na niego. Mam nadzieję, że na niego. Proszę, proszę, proszę. Dobra, tu. Wylądujmy sobie tutaj i uwaga, czy orzeł na niego poleci? Leci, leci, leci! Dobra. O, tu to chyba go już zobaczył, chyba go już wyczuł. I co? Jest, mago, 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 mago. Tuptuś! Oj, stało się, oj, stało się. Co teraz powiesz ciekawego, co? O, tego się nie spodziewałem, że takie się akcje zdarzą, co? O! No, coś cię za bardzo do góry podniósł ten orzeł. Tak nie miało to wyglądać. Ej, dobra, orzeł, chodź tu. Chodź tu, jak ja go mogę teraz zgarnąć tutaj na dół, żeby on do mnie zleciał? Halo, orzeł. Mogę jakoś gwiznąć na niego? Czekajcie, bo on tak podleciał do góry. Czekajcie, jak ja mam teraz... Ja muszę jakoś... No i tuptuś! Co, co, co ty mi powiesz? Jak teraz się czujesz w tej sytuacji? Tak się składa, że przyłapałem cię już niejednokrotnie na kradzieży kitcoinów z, yy, z tutaj ze sklepu, ale spokojnie, najpierw by się przydało cię przesłuchać. Ja muszę jakoś tam wyjść na, na, na dach i po prostu kliknąć w tego orła, wtedy <laughs> zastygli w powietrzu, co jest grane. Dobra, Tuptuś, zapraszam za mną, zapraszam za mną, będziemy rozmawiać, albo nie, zapraszam tutaj, chodź, chodź, chodź! Dobra, puszczam orła zaraz, jak będziesz uciekał. Jak będziesz uciekał, puszczam znowu orła, rozumiesz? On cię złapie, on cię złapie, zapraszam za mną, zapraszam tu, idziemy do banku. Idziemy do banku, chodź.
Tu, proszę przodem iść. Proszę, idziemy. Idziemy, mam dowody na ciebie, wiem co zrobiłeś i bardzo mi się to nie podoba, co tu zostało zrobione. Zapraszam do środka. Wcho- do! Spróbuj tylko uciec, spróbuj tylko uciec. Gdzie on? Gdzie ty jesteś? Gdzie on pobiegł? Dobra, jakim cudem... Jakim cudem on tak szybko mi odbiegł? Jak to jest możliwe? Co jest grane? Gdzie on jest? A, dobra, tu jesteś, dobra, chodź. <laughs> Wchodź do środka, dobra. Tu, zapraszam za mną, proszę tu prze- przejść przez to, zapraszam, chodź tu. Chodź, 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 chodź. No, nie masz nic, nic nielegalnego, co ciekawe. Dobra, zapraszam tutaj na dół, zapraszam na dół. Tutaj, ja sobie tutaj, prawda, z tym orłem będę chodzić, żeby mieć pewność, że... Chodź tu, gdzie ty jesteś? Tuptuś. Tuptuś. No gdzie ty zwiałeś znowu? Gdzie on pobiegł? Halo. Tuptuś! Gdzie on poleciał? Ej, dobra, znowu go... Dobra, tu... No co ty robisz? Gdzie ty krążysz? Masz iść tu przede mną, idziemy na dół, idziemy na dół i się nie zatrzymywać, dobra. Tu, stop! Dlaczego stąd ukradłeś kitcoiny? Wiem, że to zrobiłeś. Mam... No jak nie, jak nie, nie udawaj, nie udawaj głupiego. Doskonale wiemy, gdzie te kitcoiny chowałeś i tak dalej. Wiemy, że je kradłeś, więc lepiej się przyznawaj do tego i mam nadzieję, że... Słuchaj, ja ci powiem wprost, ty i tak masz, masz dwa dni na to, żeby zwrócić wszystkie kitcoiny, które ukradłeś, bo w przeciwnym razie będziemy wyciągać z tego konsekwencje. I co najważniejsze, powiedz mi, z kim ty współpracujesz. Współpracujesz z Dave'em? Z Weroniką? Z Szymonem? Z Tosią? Z Magikiem? Dobra, nie wierzę w to, że sam to wszystko zrobiłeś. Ktoś cię musiał wy, wy, wyciągnąć z tej pułapki, która była na dole. Słuchaj, masz wszystkie kitcoiny ściągnąć. Dobra, spokojnie, idzie, chodź, idziemy tutaj na dół, idziemy na dół, będziesz, będziesz przesłuchiwany. Zapraszam na dół, idziemy niżej. Tu, zapraszam, zapraszam za mną. Idziemy teraz do twojego miejsca ulubionego, do twojej, prawda, do twojego fajnego tunelu, który wiadomo gdzie prowadzi. Ja wiem wszystko już, co ty robisz. Ja wiem, że ty masz tunel pod swoim posągiem, który prowadzi się w to miejsce. Zapraszam tutaj, proszę mi wytłumaczyć, co to jest. Nawet już, no, nawet już tego nie zamykasz, widzę. Co to ma być? Dlaczego podkopałeś się do banku? To miał być bezpieczny bank, a przez ciebie przestał być bezpieczny i za- zaryzykowałeś tym, że ten biznes się po prostu nie uda. Dlaczego to zrobiłeś? Co? Co nie? Co nie? Co, że chcesz mi powiedzieć, że to nie jest twój tunel? Słuchaj, dobra, zapraszam za mną w takim razie. Przejdziemy się tym tunelem może, co? O! Aha, dobra, wpadłem sobie na dół do tej pułapki, do której ty wpadłeś, tak swoją drogą. Eee, dobra, słuchaj, nie będę wchodził tym tunelem, gdzie ty jesteś? Tu. Ja zapraszam za mną, pójdziemy w takim razie z buta pod twój posąg, żeby, żeby, żeby ci pokazać, że wiem, gdzie jest wyjście stamtąd. Zapraszam za mną. I, i spróbuj mi tylko uciec, to puszczam na ciebie orła od razu, rozumiesz?
Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Tuptuś, to nie jest dobre, co ty zrobiłeś. To mi się nie podoba bardzo. To jest bardzo złe zachowanie, które tutaj zostało zrobione. Eee, nie powinieneś kraść takich rzeczy. Nie wiem, dlaczego to robiłeś. Magik jest na ciebie bardzo zdenerwowany, więc yy, no jest ryzyko tutaj, że Magik będzie chciał jakieś większe konsekwencje z tego wyciągać, więc na twoim miejscu odzyskałbym wszystkie kitcoiny i zwrócił je z powrotem do banku, bo to jest, bo to jest naprawdę... To jest niefajne. To jest niefajne, że tak, że tak kradłeś. Dobra, zapraszam za mną, lecimy do... Pod twój posąg. Zobaczymy, co tam na to wszystko powiesz. Gdzie, Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie no, to jest, to jest... Zaraz rzucam na niego orła. Jak go tylko zobaczę, to orzeł w niego leci. Jak go tylko zobaczę. Gdzie jesteś, Tuptuś? Dobra, masz przekichane, masz przekichane. Uciekłeś, a powiedziałem ci, że masz się mnie trzymać. Blisko. Nie wiem, gdzie jesteś, nie wiem, czy mnie słyszysz w ogóle, dobra. No, spokojnie, spokojnie. Zlokalizujemy go prędzej czy później. No nie, no i on uciekł mi naprawdę. No nie, no to jest jakiś żart, to jest jakiś żart. Co ja mam zrobić teraz? No nie, no go się nie da upilnować, przecież to jest, to jest tak, tak denerwujące jest to kapibara, że to się w głowie nie mieści, nie? Dobra, przejdźmy tu. No, może on poszedł tam gdzieś do tego, w swoją stronę z tego swojego domku, pewnie gdzieś tam będzie. Dobra, idziemy tędy, idziemy tędy, albo wiem, wylecimy sobie na główki i zobaczymy z góry, gdzie on jest. Tu, szybko, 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 szybko. Wylądujmy tutaj, okej. I teraz gdzie on jest? Czy on jest gdzieś tam pod swoim domkiem? Nie. Czy tu gdzieś jest? Nie widzę go na razie. Ale gdzieś on musi być. Jak go tylko zobaczę, to od razu puszczam orła. Puszczam orła, jak tylko go zobaczę. Gdzie on się kryje? Gdzie on się ukrywa? Dobra, tu nie widzę go nigdzie. Pod jego posągiem też nic nie ma. Koło magika nie ma. Jest! Dobra, leci. Leci orzeł, leci orzeł. No i, i, i jest. No, Tuptuś, szykuj się. Szykuj się, bo orzeł na ciebie leci. Szykuj się, szykuj się. Nie, nic ci nie da, że się schowasz pod wodą, on tam pod ciebie też wleci, tak mi się wydaje. Dobra, gdzie jest ten orzeł? Gdzie jest ten orzeł? O, tam jest, dobra, leci, leci, leci. On z wody wyleciał w ogóle, co jest? Wlatuje pod wodę normalnie. Jak to jest orzeł wodnik. Normalnie, dobra, no i on się zaklinował tam, no nie, no ten orzeł pod wodą nie jest taki, taki, taki wytrzymały. O, dobra, wyleciał do góry, ale jest zawzięty, jest zawzięty, no szuka, szuka, szuka. Dobra, wylądował tam. Co on kombinuje? Dobra, czyli tam gdzieś jest Tuptuś. Tu gdzieś, tu gdzieś musi być, on przyleciał tutaj chyba. Tu jest, tu, tu, tu wleciał, na bank tutaj gdzieś jest. Na sto procent, to jest jakaś jego, jakaś jego baza, którą sobie zrobił. O, jest! O, Tuptuś, Tuptuś, Tuptuś. No i co? To, to i było warto uciekać? Dobra, czekaj, ja tutaj muszę stąd wylecieć jakoś. Dobra, tak. Tu bierzemy sobie w drugą rękę tą rękawicę. Gdzie to jest? Tu jest, tu jesteście, dobra. Wow! Ej, zniszczyła mi się elytra! Nie! Zniszczyła mi się elytra, no najgorzej! No nie, <laughs> jaki pech w ogóle! No i tu coś co tak będziesz sobie wisiał chyba, co? O, no to chyba, to sobie tak powisisz. Pozastanawiaj się nad swoim zachowaniem. Ja sobie lecę po...
E, po elytrę. Dobra, Tuptuś, zapraszam za mną, zapraszam za mną. Powiedz mi, co to jest za miejsce? Tu. Widzisz to? Ja doskonale wiem, dokąd prowadzi ten tunel. I teraz słuchaj, podsumowuję to, co się tutaj ma wydarzyć, bo ty nie, nie udawaj głupiego, nie udawaj, że, że to wszystko nie jest prawda, bo ja doskonale wiem, co żeś zrobił. Mówię ci jasno i wyraźnie, Magik jest na ciebie zdenerwowany, dlatego jest ryzyko, że będzie chciał wyciągać większe konsekwencje. Daję ci dwadzieścia cztery godziny na to, żeby oddać wszystkie kitcoiny, które ukradłeś. Masz je zwrócić bezpośrednio do mnie, wszyściuteńko, co do, co do jednego, co, co oddałeś i zamurować cały ten tunel. Ma być zamurowany. Nie ma być żadnego tunelu, który łączy twój posąg z bankiem, bo to jest nie w porządku. Ma to być całkowicie zamurowane, masz na to dwadzieścia cztery godziny. Rozumiemy się? Jeżeli to się nie wydarzy, to przyjdzie do ciebie magik i przyjdzie do ciebie też ten orzeł. Rozumiemy się? No, więc proszę to zrobić. I nigdy wie- i nie rób takich akcji już więcej. No. Dobra, widzowie. Powiem wam tak, no... Tuptuś, nie wiem do końca, jakie były zamiary jego i dlaczego on to wszystko zrobił. Nie wiemy dalej, z kim współpracował, więc nie wiemy tak naprawdę, czy on w ogóle ma te kitcoiny. Obawiam się, że mogą z tego powodu wyniknąć kolejne problemy i kolejne, prawda, tutaj wyjdą jakieś dziwne akcje, ale póki co powiedział, że mi to odda, więc możliwe, że jest w stanie te wszystkie kitcoiny odzyskać. I mam nadzieję, że odzyska, ponieważ nie chciałbym wiedzieć, co Magik z nim zrobi, jeżeli on nam tych kitcoinów nie odda.